W jaki sposób te informacje zostały wykorzystane. Nie może osoby, która zawiadamia czy informuje, tak po prostu zbyć. Jeżeli tak się stało, to proszę, nie wiem, o kontakt ze mną przez moje biuro poselskie, a ja na pewno podejmę w tej sprawie interwencję, bo to jest niezgodne z prawem i jest to łamanie przepisów prawa i na pewno stanowczo wtedy zareaguję.
Mogę zadać pytanie?
Oczywiście.
Często jak rozmawiałem z policjantami, mówili, że prawo broni przestępców. Pan też mówił, że przestępcy wolno kłamać. Czy zakłamanie przestępca ma jakieś konsekwencje i czy faktycznie prawo broni przestępców w Polsce?
Szanowni Państwo,
To mówi, to jest takie przenośnia troszeczkę, ale...
w toczącym się śledztwie czy procesie karnym osoba, która ma postawione zarzuty, która jest oskarżona, może kłamać i nic jej za to nie grozi. Taka była właśnie chociażby postawa pani Sawickiej czy pani Marczuk, które komentowały to, co działo się w sprawach przeciwko nim. To była przyjęta linia obrony i rzeczywiście za to nic nie grozi. Przyznam się szczerze, że jeżeli chodzi o tego typu przestępstwa kryminalne, typu handel narkotykami, handel bronią, handel materiałami wybuchowymi, rozboje, napady, to rzeczywiście tutaj to prawo przy dużych, poważnych sprawach jest dosyć skuteczne. Natomiast w momencie, kiedy to przestępstwa dotyczą osób, które są znane medialnie, które są celebrytami, znanymi politykami, czy po prostu osobami znanymi publicznie, to prawo już rzeczywiście działa w tym momencie dosyć wybiórczo. A już nie chcę mówić o tym, jak to prawo działa, jeżeli są podejrzenia w stosunku do jakiegoś przedstawiciela palestry prawniczej. To wtedy, szanowni państwo, ręce opadają. Sytuacja związana z Sądem Najwyższym, to o czym pisała Gazeta Polska kilka tygodni temu, chyba najlepiej obrazuje to, jak rzeczywiście ta sitwa nawzajem się broni i trzyma się razem. Oczywiście nie generalizuję, ponieważ znam osobiście prokuratorów, którzy są bardzo odważnymi funkcjonariuszami, którzy wykonują swoje zadania naprawdę rzetelnie. Natomiast no, są sprawy naprawdę, do których na pewno trzeba będzie w przyszłości wrócić. Bardzo proszę.
Likwiduje się sądy, no nie sądy, tylko prezesów sądów. Jak Prawo i Sprawiedliwość podchodzi do tego, czy to jest dobrze, czy nie?
Szanowni Państwo, moje stanowisko jest oczywiście, że nie. Dlatego, że no, dostępność obywatela do tego typu instytucji będzie w tym momencie ograniczona. No, czy Państwo sądzicie, że dziś w Polsce korupcji nie ma? W świetle tych wszystkich afer, które wybuchają jedna za drugą, one oczywiście są. I każdy z nas boryka się z mniejszymi lub większymi problemami związanymi z funkcjonowaniem prawa. I te sądy w terenie, te w mniejszych miejscowościach, one powinny funkcjonować, bo one mają być udogodnieniem dla człowieka, a nie trzeba będzie jeździć do dużych miast i tam walczyć o swoje prawa. Tak samo zresztą jest z funkcjonowaniem komisariatów policyjnych. Również Platforma Obywatelska wpadła na światły pomysł, aby likwidować posterunki policji w mniejszych miejscowościach i aby ograniczyć możliwość dostępu do funkcjonariuszy, którzy mogliby reagować na różnego rodzaju sprawy, problemy, nie tylko reagować, kiedy dochodzi do przestępstwa, ale również policjanci wielokrotnie działają w sposób prewencyjny i oni muszą być blisko ludzi, muszą być blisko obywatela. Oczywiście nasze stanowisko jest negatywne co do tego typu postępowania.
Ja mam takie pytanie. Czy według pana żyjemy w wolnym kraju, czy żyjemy w kraju totalitarnym?
Szanowni Państwo, nie możemy mówić o wolnej i suwerennej Polsce w momencie, kiedy nie wyjaśniliśmy przyczyn katastrofy smoleńskiej. To jest moja krótka odpowiedź na to pytanie.
W naszym mieście na przykład jest prezesem sądu pani Agnieszka P. Jej mąż w prokuraturze w tym samym mieście jest zastępcą szefa prokuratora. Mąż Agnieszki zamyka człowieka na 3 miesiące i kto przyklepuje? Agnieszka. Jak to jest możliwe? Jakie to jest prawo?
No,
I pan mówi, że tutaj trzeba zostawiać w takich małych miastach tych prezesów. Prezesów trzeba faktycznie zabrać, bo ponieważ wtedy taki sędzia, który będzie kilka razy źle orzekał, będzie ukarany i zostanie przeniesiony. A do tej pory nie ma prawa być przeniesiony, ponieważ oni mają zagwarantowane, że mają być w tym sądzie, w tej prokuraturze i koniec.
Agnieszka przeniesie się do dużego miasta i wyjdzie na to samo.
Bez ich zgody nie wolno się.
a tutaj mój kolega parlamentarzysta podpowiedział mi, że ale wtedy pani Agnieszka zostanie przeniesiona do dużego miasta i wyjdzie na to samo. Tak? Mówmy o tym, że co będzie dobre z punktu widzenia obywatela i człowieka, który mierzy się z jakimś problemem.
Zostają.
Rzeczywiście tego typu sytuacje związane z nepotyzmem i jakimś powiązaniem są patologiczne i do takich sytuacji nie powinno dochodzić, kiedy mamy sędziego, który jest organem niezależnym i prokuratora, tak? I co oni w domu te sprawy rozstrzygają, czy na sali sądowej, tak? No rzeczywiście to jest sytuacja nienormalna i należy Na tego typu sytuacje stanowczo reagować. I takie jest moje zdanie. Natomiast państwo powinno być frontem do obywatela i do Polaków. Tak? Nie możemy się ograniczać tylko do dużych miast i tak naprawdę kto na tym będzie korzystał? Jak zwykle ci, którzy mają pieniądze i ci, którzy są najbogatsi. I tak funkcjonuje Platforma Obywatelska. Tak? Dziś Platforma Obywatelska sięga tylko do kieszeni tych płytkich, do tych najbiedniejszych. Tak? A nie sięga w te miejsca, gdzie tak naprawdę te pieniądze można wyciągnąć. Do banków, do dużych hipermarketów. Tylko cały czas się wyciąga pieniądze od tych, którzy i tak ich mają najmniej.
Jak pan myśli, ile czasu trzeba, przepraszam bardzo, ile czasu trzeba będzie po odzyskaniu władzy, żeby Centralne Biuro Antykorupcyjne rzeczywiście nabrało takiego rozpędu jak za pana Mariusza Kamińskiego?
Proszę bardzo.
I druga kwestia, jak wygląda kwestia podsłuchów tak zwanych, czy swobód obywatelskich, inwigilacji i tak dalej. Mówiło się bardzo często za rządów Prawa i Sprawiedliwości, że to jest państwo totalitarne, podsłuchowe i tak dalej. Panowie wchodzą o 6 rano. Jak to w tej chwili wygląda w porównaniu na przykład z naszymi rządami Prawa i Sprawiedliwości?
To może zacznę od podsłuchów. Rzeczywiście pod rządami Donalda Tuska liczba podsłuchów wzrosła dramatycznie. Wzrosła dramatycznie i mam wrażenie, że kierownictwo służb specjalnych dziś słucha chyba już w Polsce wszystkich. Ale to wynika
Nie słuchają. Mnie na pewno słuchają.
chyba z ich po prostu braku umiejętności prowadzenia pracy operacyjnej, bo zastosowanie kontroli operacyjnej, szanowni państwo, jest tą najłatwiejszą metodą pracy operacyjną, którą można wdrożyć.
Mnie też.
To, że te podsłuchy wzrastają, to świadczy tylko o tym, że szefowie tych służb po prostu są nieudolni. Nieudolni. I rzeczywiście, kiedy to pytanie było zadawane, nasunęła mi się bardzo taka mocna jedna refleksja, tak? Odnośnie Brunona K. Padało to pytanie wcześniej, sprawa twórcy strony Antykomor, tak? I pod rządami Donalda Tuska, Platformy Obywatelskiej, te służby tutaj tak pięknie reagują. Pana prezydenta obrażać nie można, nie można się wyśmiewać. Tutaj zamach na prezydenta, na Donalda Tuska. Szanowni Państwo, a co się dzieje w tym momencie, kiedy groźby pozbawienia życia dostają przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości? 3 miesiące temu dostałem 2 maile, na swój mail sejmowy i na mail mojej asystentki Bardzo ostre maile, w których stwierdza się, że zostanę zastrzelony i pozbawiony życia. Ja poprzez swoją wiedzę, swoje doświadczenie i też kolegów, z którymi pracowałem, tego nie ukrywam, poprzez internet ustaliliśmy twórcę tych maili, kto był ich nadawcą i od razu złożyłem zawiadomienie do prokuratora generalnego w związku z popełnieniem przestępstwa i groźbami karalnymi pozbawienia życia i zdrowia. Myślicie Państwo, że ktoś się w ogóle tą sprawą zainteresował w sensie tym, że chociażby tego człowieka przesłuchał? 3 miesiące toczy się śledztwo i nic się nie wydarzyło. Gdzie ten człowiek na swoich stronach internetowych pokazuje zdjęcia pistoletu maszynowego i podpisuje te zdjęcia tekstami, że to jest przeznaczone dla polityków Prawa i Sprawiedliwości. Tak? My nie wiemy, czy to jest atrapa, czy to jest prawdziwy pistolet, bo z tych zdjęć tego nie wynika. Ale reakcja prokuratury i odpowiednich organów państwa powinna być natychmiastowa. Powinno się jechać w ten adres, dokonać przeszukania, zatrzymać tego człowieka i go przesłuchać. I przede wszystkim sprawdzić, czy tą broń, którą się chwali na portalach internetowych, rzeczywiście posiada. Tylko że jak to dotyczy Platformy Obywatelskiej, no to wtedy jest ręczne sterowanie i dzieje się to w 3 sekundy. Ale jak dotyczy przedstawicieli opozycji, to jakby nic się nie działo. I tak to dziś w państwie po prostu funkcjonuje. Jeżeli chodzi o kwestię związaną z przywróceniem mobilności Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Myślę, że to będzie proces bardzo szybki, dlatego że część funkcjonariuszy, tych takich doświadczonych, którzy posiadają wiedzę z zakresu prowadzenia pracy tej operacyjnej stricte, dziś pracuje w Centralnym Biurze Antykorupcyjnym. Ale nie ukrywam, że mamy też szereg ludzi, którzy będą mogli z zewnątrz to Centralne Biuro Antykorupcyjne zasilić. I nie mówię tu tylko i wyłącznie o osobach, które są cywilami, ale również z innych jednostek formacji mundurowych. I myślę, że w momencie, kiedy Prawo i Sprawiedliwość przejmie w Polsce władzę, to Centralne Biuro Antykorupcyjne znowu będzie tą jednostką służb specjalnych, która będzie skuteczna i będzie bezkompromisowo i odważnie walczyła z łapówkarstwem na najwyższych szczeblach władzy.
To prosimy o biuro w Opolu.
Jeszcze jedna pani, proszę.
Chciałam nawiązać jeszcze do tej reorganizacji pana ministra Gowina. Być może jest to ukryta myśl, żeby właśnie te wszystkie sprawy, które teraz toczą się niewłaściwie, chociażby bierność do ludzi, którzy nie są z partii To znaczy PO, a odnosząc się tylko biernie do pozostałych obywateli, którzy są nękani, czy też jest zupełna bierność. I być może, że przez tą reorganizację będzie można tych niektórych ludzi
Awansować.
z prokuratury czy z sądu usunąć, bo innej drogi, przepraszam, innej drogi nie ma, bo ich się, tak jak pan powiedział, tam jest, oni są no, w ogóle nietykalni, po prostu są nietykalni, niereformowalni.
Awansować.
W reformę wymiaru sprawiedliwości tak naprawdę będę wierzył, że ona zostanie przeprowadzona solidnie, kiedy zrobi to minister sprawiedliwości rządu Prawa i Sprawiedliwości.
Dlatego ja wiem, tak, ale kiedy się jeszcze, to jeszcze musielibyśmy czekać, a może początek już pan Gowin zrobi.
I wtedy ta reforma będzie przeprowadzona w sposób rzetelny.
No, naiwność widzę jest, że
Ja bym tutaj w rzetelność reformy przeprowadzonej przez pana Gowina nie wierzył. Tu bardziej bym się skłonił w tą ironiczną kwestię, o której powiedział pan, że jak nie wiadomo, co z kimś należy zrobić, to trzeba go awansować i właśnie w ten sposób funkcjonuje Platforma i to widać po prostu czarno na białym, jak ten układ towarzysko-kolesiowski funkcjonuje.
Czyli wyjścia nie ma.
Szanowni Państwo, jeżeli są jeszcze jakieś pytania, to...
Ja jeszcze tylko chciałem zaapelować, jeżeli mogę. Proszę Państwa, jest inicjatywa w Polsce, że zbliża się 13 grudnia i jest w Polsce inicjatywa, żeby ufundować społecznie kawałek miejsca na Placu Czerwonym dla towarzysza Jaruzelskiego, który za niedługo zejdzie z naszego świata i będzie chciał leżeć na Powązkach, na co ja osobiście się nie zgadzam.
Proszę Państwa, jeszcze jedno pytanie, niestety musimy kończyć.
Tutaj pan.
Prosiłbym o kilka zdań na temat istniejących w naszym cudzysłowie rządzie, w poszczególnych resortach departamentów politycznych.
Proszę bardzo.
Jakie ich są zakres działania, jakich tam jest, jaka jest funkcja w ogóle tych departamentów?
O jakich departamentach politycznych pan mówi? Jeżeli mógłbym szerzej prosić o rozszerzenie tego pytania.
Bo ponoć w ramach likwidacji administracji zostały utworzone przez rząd nasz, to znaczy nasz w cudzysłowie, że powstały tam jakieś siły działania, które mają się właśnie tam no, działaniem politycznym.
Politycznymi sprawami.
Ja nie wiem, jakie działanie to chodziło.
Szanowni Państwo, rzeczywiście należy się odnieść chociażby do sytuacji związanej z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych, tak? I rzeczywiście to ministerstwo dziś pod rządami Jacka Cichockiego jest nacechowane właśnie stricte takim wywieraniem nacisku politycznego. W mojej ocenie można to było zaobserwować w sytuacji, kiedy Platforma Obywatelska w związku ze swoimi własnymi wewnętrznymi rozgrywkami pozbyła się człowieka, który mógłby być dla niej bardzo przydatny. Mam tu na myśli byłego komendanta policji pana Rapackiego, a w jego miejsce wstawiono dziś wiceministra Deskura. I rzeczywiście tego typu sytuacje w tych ministerstwach, takie stricte polityczne i jakby wynoszenie na piedestał ludzi, którzy ślepo są wpatrzeni w obóz władzy Donalda Tuska, ma miejsce. Po prostu ma miejsce. Nie mogę się zgodzić z tym, że dziś osobą z ramienia ministerstwa, która jest odpowiedzialna za funkcjonowanie policji, jest księgowy. Ja naprawdę chylę czoła przed osobami, które są ekspertami z zakresu rachunkowości, ale człowiek, który nigdy nie miał styczności ze służbami mundurowymi, nie wie, w jaki sposób merytorycznie funkcjonuje policja i służby mundurowe, nie może być ich zwierzchnikiem i nie może ich nadzorować i kontrolować. A dzisiaj pod rządem Donalda Tuska tak właśnie jest i później dochodzi do nieprawidłowości, czy do kwestii spornych, o których dzisiaj tutaj chociażby rozmawialiśmy w kwestii zabezpieczenia uroczystości 11 listopada, kiedy osoby niekompetentne, nieprzygotowane, bez merytorycznej wiedzy sprawują nadzór i kontrolę nad tego typu instytucjami. Ale szanowni państwo, tak jak wielokrotnie podkreślałem podczas naszego spotkania, ja jestem optymistą i wierzę, że w Polsce dzięki państwu, przede wszystkim dzięki państwu, bo my jako opozycja dzisiaj w parlamencie nie możemy zbyt wiele zrobić, dlatego że jesteśmy przegłosowywani przez większość parlamentarną. I jako opozycja mało możemy zrobić, bo to są wyliczenia matematyczne i Donald Tusk przy istotnych głosowaniach w parlamencie liczy do ostatniej szabli i nawet zwozi swoich parlamentarzystów karetkami ze szpitala na głosowania na salę plenarną. I tak naprawdę, żeby w Polsce doszło do zmian i żebyśmy mieli wszyscy poczucie tego, że żyjemy w prawym i bezpiecznym państwie, a naprawdę ja bym sobie i państwu tego życzył, to jest to właśnie w państwa rękach, uczestniczenie w tego typu uroczystościach jak 11 listopada w Warszawie, w uroczystościach związanych tak z 13 czy Miesięcznice z 10 związane z katastrofą smoleńską i wiele, wiele inicjatyw chociażby, które organizuje Prawo i Sprawiedliwość i gorąco Państwa do tego zachęcam, chociaż myślę, że zebranych Państwa na sali wszystkich do tego zachęcać nie muszę, ale właśnie zachęcam do tego, żeby przekonywać tych nieprzekonanych i ich przyciągać na takie spotkania, żeby było nas coraz więcej i żebyśmy stanowili coraz większą siłę w Polsce. Bardzo Państwu dziękuję za miłe spotkanie.
Państwa, na górze przy stoliku są jeszcze książki i płyty do nabycia, a ja dziękuję Państwu wszystkim za przybycie na dzisiejsze spotkanie, a szczególnie naszemu posłowi. Dziękuję bardzo.
Ja zrobię zdjęcie jeszcze. Na razie przerwa jest.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Państwa, czy ktoś z Państwa ma długopis?
Myślę, że tak. Tylko na to potrzeba trochę czasu. Ja złożyłem
A dowiedzieliśmy
z jego... Teraz mogę pani powiedzieć, że nie zamierzam.
Raz.
Proszę Państwa, cały materiał z dzisiejszego spotkania, więc zdjęcia, nagrania z kamery, dyktafon będzie umieszczony na naszej stronie internetowej www.klubgpopole.pl. Zapraszam serdecznie.
Super. Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego. Nie, to nie, to nie. Naprawdę nie. Wyborczej. Dlatego pozwoliłem sobie. Super, nic się nie stało. Bardzo proszę. Dobrze. Nie ma najmniejszego problemu, oczywiście. Wszystkiego dobrego, bardzo dziękuję. Jak pani zauważyła na tym spotkaniu, stoję murem za policją. Chociaż czasami według punktu widzenia politycznego nie jest to mile widziane, że chociażby w tej kwestii moja taka jest postawa, ale ja jestem z krwi i kości policjantem i zawsze będę głosem policjanta.
Panie Basiu, Państwo wszystkie artykuły w tej sprawie.
Tak.
Okej, to jest temat dla mnie znany. Ja naprawdę będę monitor. Bardzo pani dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Nikt nie liczył już. Pan podawał wielkim sił, śpiewał, że to już świt.
Pani Agnieszka, dzisiaj.
Świec tysiące palili mu, z nad głów podnosił się dym.
Oni się przejawiają do teraz.
Śpiewał, że czas wyrunął mur.
Wszędzie. A powoli pod rządami Donalda Tuska zaczynają wracać.
Śpiewali wraz z nim.
Dobrze, dobrze, dobrze. Coś zrobię. Dobrze, to bardzo proszę. Dobrze.
Kawałek na placu Czerwonym i go tam wynieść do jego kawiarni, to jest
Stary
Do sprzedaży tylko.
Słuchajcie, poczęstuję panie. O. Dobra, będziemy to nagłaśniać.
Ja bez słów
Ta impreza się bardzo udała.
ze sobą starą treść, dreszcz na pstrość serc i głów. Śpiewali więc nastawił jak wystrzał
Panie mile widziane, proszę bardzo.
książę łańcuch wlekał świt.
Witam bardzo.
Wciąż śpiewał i grał.
Jeszcze są dwie panie tam na górze. Jeszcze tam panie są.
To jest taka dubeltowa?
Proszę bardzo, ja tylko dwie panie docieram.
Do środka.
A to jest zdjęcie do rozwodu?
To jest raczej ślubne.
Jedno zdjęcie.
Młody jeszcze dla mnie. Młody, ja byłem.